Witam Was w kolejnym filmie sprzedażowym. Kolejne 20 pozycji. Zaczynamy od pozycji pierwszej. Jest to niderlandzki denar Henryka III Steel, kosztujący 65 zł. Denar z głową biskupa, sporo rzadszy niż typowe niemieckie denary. Pozycją drugą jest śliczny półgrosz. Śliczny półgrosz 1562 Zygmunta Augusta z Mennicy w Wilnie, kosztujący 115 zł. Pozycja trzecia jest to również śliczny półgrosz 65, trochę centrem niedobity, kosztujący 115 zł. Pozycja czwarta, Zygmunt III Waza, półtorak 1620 Bydgoszcz, bardzo ładna moneta, trochę rzadszy rocznik, 25 zł. Pozycja piąta jest to półtorak z 1623, śliczny połysk, niedobity krążek, kosztujący 20 zł. Pozycja szósta jest to bardzo ładny, właściwie nawet śliczny półtorak 1624 z Bydgoszczy, który ma genialny detal, no taką ma lekką wadę krążka, menniczą najprawdopodobniej, kosztujący 25 zł. Pozycja siódma, bardzo ładny 25, też za 25 zł. Pozycja ósma, bardzo ładny 26, też kosztujący 25 zł. Pozycja dziewiąta, Zygmunt III Waza, grosz 1623 z zetką w dacie, kosztujący 50 zł, Mennica Bydgoszcz. Pozycja dziesiąta, Zygmunt III Waza, grosz 1624 Bydgoszcz, kosztujący 50 zł. Pozycja 11, śliczny, naturalny grosz Fryderyka Wilhelma 1797 B z Mennicy we Wrocławiu, kosztujący 75 zł. Pozycja 12, druga RP, Polonia 5 zł, 32 Londyn, kosztująca 45 zł. Pozycja 13, też 32 Londyn, piątka za 45 zł. Pozycja 14, Austro-Węgry, Maria Teresa, 1 krajcar 1763 G, kosztujący 15 zł. Pozycja 15, 20 kopiejek 1913 WS, kosztujący 25 zł. Bardzo ładny egzemplarz. Pozycja 16, trzecia RP, 2 zł 1995 Pałac w Łazienkach, kosztujący 75 zł. Pozycja 17, jedna marka 1875 A, kosztująca 30 zł. Pozycja 18. Rosja, Anna Iwanowna, nie, przepraszam, Elżbieta to już jest, 1748 Dienga, bardzo ładny egzemplarz za 25 zł. Pozycja 19, tutaj jest Anna Iwanowna 305, też bardzo ładny brązowy egzemplarz za 25 zł. No i pozycja 20, Anna Iwanowna, Dienga 1737, również za 25 zł. Zamówienia jak zawsze możecie składać poprzez e-mail dostępny w opisie. No i serdecznie zapraszam Was do oglądania również dwóch poprzednich filmów, które dzisiaj zostały opublikowane. Do zobaczenia, cześć!